Dziś, widzowie, dzisiaj będzie nowy odcinek z Robloxa. Piotrek, przywitaj się. Trochę go nie będzie rozumieć, bo mam słaby internet, ale niestety. Dobra, Piotrek, przywitaj się naprawdę.
Siema.
To będzie pierwszy odcinek z nim. Był odcinek z Wojtkiem, ale to było dawno temu. Z miesiąc? Dwa miesiące? Dobra, ale to, to będzie jeden z nowszych odcinków. No i teraz musimy dołączyć do Piotrusia pana. Ja napiszę, co musicie teraz zostawić. Sup czy sup? Sup? Kurczak święty! O nie, Piotrek się rozłączył. Sup czy sup, widzowie?
Kim
Sup czy sup?
będę?
Sup na kanale moim czy sup na kanale...
Morda. Nie. Nie, nie, nie.
Dobra, teraz piszemy. Ty, R. Jest. Dobra, widzowie. My tu będziemy sobie grać w grę. Nie pytajcie, co, czemu ja piszę taką rzecz. Hmm. Wyślę mu.
Bo
Stary, co?
Co?
Nic, nic.
Eee, co ty grasz czy jeszcze?
Gram, gram już, gram. Popatrz sobie na Messengera. Aaaa! Ej, Krystian wysłał coś. Dobra, zaraz to zobaczę, tylko na początku muszę to wysłać.
Ty no? Ja, ja.
Dobra, już gram. Może będzie odcinek.
Cicho, cicho.
Co, stary?
Cicho. Poczekaj.
Nie będę cicho, nagrywamy odcinek, stary.
Bo to gapik nowy.
Ty nie pamiętasz? Dobra, widzowie, niestety nie będzie Piotra.
O, opali fajkę. Opali, opali fajkę. Krystian pali fajkę.
Ja będę grał w inną grę, ale będziecie go słyszeć. Więc... Hm. Ta gra jest za dużo internetu ma. Piotrek, dołącz do mnie. W tym momencie. W tym momencie dołącz do mnie, albo cię zjem.
Piotr! Gadam już z nim pięćdziesiąt minut, a on w ogóle... Piotr. Piotr.
Co?
Witowy.
Zaraz dołączę.
A jak będziesz się nazywał? Na kanale.
Szyb.
Nazwą. Ja mam B B sześć sześć sześć.
Ja nie mam.
Ty me jak będziesz miał?
Ja nie mam.
Jaką będziesz miał nazwę?
Co?
Czy Godzilla, czy twój stary?
Ok.
Stary, jaką będziesz miał nazwę?
Ma twój. Nie wiem, ja nie mam konta debilu.
Dobra, to będziesz miał Godzilla. Sekretny zabójca załadowano. Gdzie ja jestem zabójcą?
Gramy.
Gdzie jestem kubką? Gdzie jestem mój, moim starym?
No gdzie?
Ciekawe.
Co to za gra?
Sekretny zabójca.
Ej.
Dołącz do mnie, Piotruś, albo cię zjem.
Dołączyłem.
Zobacz sobie ten zrzut ekranu.
Jak
No nie, zrobiłam literówkę. Hmm. Literówkę zawsze muszę robić.
No, widziałem.
Ja też.
Co?
Merda!
Ej, dołączaj, to jest fajna gra.
Piesków lód, fajny jest, bo nie wie każdy pies. To nie wie każdy pies. Czemu ja robię zdjęcia?
Szeryf nie będę. Szeryf? O, o.
Aha, to Monster Master. Murder Mystery. Gramy w Murder Mystery. Ja!
Ulala.
Piotr! Piotr!
Jak ja widziałem.
Jak?
Pociąg się.
Jesteś szeryfem?
Gdzie ty jesteś, Andrzej?
Pod mapą! <laughs> Pod mapą. Takie coś, ty mnie pytasz, gdzie jesteś, dziadek? A ja? Pod mapą sobie siedzę. <laughs>
Nie. Nie?
Co? Co? Pamiętaj, że nagrywamy odcinek.
Zabity.
Nie możemy mówić tego, co na co dzień. Pamiętaj, widzowie.
Jest zabity. Ty, ty, ty żywiesz.
Ja już do ciebie dołączam, tak grom, tą grom, tą grom. Dobra, stary.
A ty grasz?
No gram, już do ciebie dołączam.
No chłopie, jest mordercą.
<laughs> Właśnie mi to wygadałeś, stary. <laughs>
Wygrałem, wygrałem.
A wiesz, że ja jestem obok.
Gabryś, wygrałem.
No nie, znów mnie zabiłeś.
Ja wygrałem.
No kurczak wodny.
<laughs>
O, jestem szeryfem.
Ty.
Co?
A ty nie grasz, chłopie. Bo ty nie grasz.
A jak nie gram? Przecież gram!
Jest. Ta, no, cię nie widać. Eee, nie, nie, kto jest mordercą?
Ja!
Ała.
No stary, mówię ci, że ja.
Ty jesteś.
Hmm. Dobra.
O kurde.
No co, Piotrek? Jesteś mordercą czy szeryfem?
Ja byłem. Byłem kiedyś. Byłem w tamtej rundzie. I wygrałem.
Ale gdzie ty jesteś? Bo ja cię wcale nie zabiję.
O kurde.
No już, matka.
Bo cię nie ma. Dołączaj, to nie ma problemu.
No Jezu, pięć minut. Co? Ja już dołączyłem, stary. No stary, ja już dołączyłem. Przecież ja już jestem. Ślepaku.
Wiemy.
Stary. Ale nie gram w jakąś inną grę z autami. Co się dzieje? Nie chcę.
Ty co ty robił?
Nagrywam odcinek. Budującym krokowianem? Piotrek. No nie, Piotr się rozłączył, widzowie. <laughs>
Zrobimy własną górę ze śniegiem. Tak, prawdziwej góry nie możemy zrobić, ale zbudujemy rampę, która będzie udawać górę. O, mamy mnóstwo drewna na placu skakania.
Mm.
Tak, to właśnie zbudujemy. Nie potrzeba nam góry narzędzi. Tak, ponieważ zbudujemy naszą własną super śnieżną rampę. Zaraz, Mix, ale co ze śniegiem? Zrobimy nasz własny śnieg. Wow, super!
Siemanko, siemanko.
Widzimy się na placu skakania na Dalej, rodzinko!
Ja mam takie gumy. Ej.
Ja też takie miałem, Krystianek. I to takie trzydzieści paczek. Widzowie.
Trudno powiedzieć to szybko trzy razy. Wiecie co? Chcemy zbudować wielką rampę na naszym placu, żeby Lukas i Lili mogli na niej Super śnieżną rampę!
Co ty oglądasz?
Ja ją pokryję specjalną porcją śniegu do młodej roboty.
Dobra, widzowie.
To wspaniały pomysł! Psiastycznie! Już!
Nie pytajcie, jak ja to zrobiłem, ale widzowie, nara!
Wiezie wam drewno na piękne deski.
Przyjechałaś do właściwego psa, który ma odpowiednią filar.
Jeden ogórek. Donc dwa ogórek. Dwa ogórki. Pięć ogórki. Pięć ogórków. Dwadzieścia cztery ogórków. Dwadzieścia cztery ogórki. Sto ogórki. Sto ogórków. Ja wracam do Francji z moim mamusiem. Yy, do Francji.
Mamo, to nie do mnie telefonu, bo już nie rozmawia.
Dobra, nagrywam odcinek, nara!
Jeden ogórek. To